Ostatnimi czasy pojawił się na rynku w ostatnich latach taki narkotyk, od którego jak człowiek się uzależni, to naprawdę bardzo trudno jest się od niego oderwać, a jest nim właśnie rozwój osobisty. Jest to jedyny od wielu lat narkotyk, który z czystym sumieniem polecam każdemu.
Zgodzę się.
A polecam go też dlatego, że kiedyś usłyszałem, że wśród badań, które były prowadzone przez fachowców, co najbardziej wpływa na szczęście człowieka, okazało się, że wcale nie są to pieniądze na pierwszym miejscu, tylko na pierwszych dwóch miejscach było poczucie, że się rozwijamy i drugim było dobre stosunki z innymi ludźmi. Dla mnie jednym z największych sukcesów, jaki sobie mogę wyobrazić, to jest to, jakim człowiekiem się staje, jakimi ludźmi możemy się stać w wyniku tego rozwoju. Jakie były moje początki? Może zacznę od tego, że jeżeli chodzi o moje początki, to chyba trochę trzeba byłoby się zahaczyć o moje dzieciństwo, dlatego że ja od kiedy pamiętam zawsze miałem marzenia, zawsze. I jak coś sobie wbiłem do głowy, to tak cały czas o tym myślałem i tak marzyłem, dopóki tego nie zdobyłem. W dość młodym wieku, bo mając kilkanaście lat, zacząłem obserwować ludzi. Bardzo lubiałem obserwować ludzi, ich zachowania, zastanawiać się nad tym, dlaczego akurat się zachowują tak, a nie inaczej. I to u mnie wykształciło też pewną cechę, a mianowicie umiejętność słuchania. A później okazało się, że to była taka cecha, która bardzo w życiu mi się bardzo przydała i do dzisiaj mi się przydaje, bo to jest jedna z najważniejszych cech, która sprawia, że potrafimy zjednać sobie ludzi.
Okej.
Można powiedzieć, że to było takie jakby taki moment, w którym zaczęły się pojawiać w drugą stronę owoce tego, co się tym ludziom dało wcześniej, bezinteresownie. Ja nie jestem zwolennikiem też tego, żeby uszczęśliwiać kogoś na siłę. Każdy musi być gotowy na to, co chce osiągnąć. Każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy on ma rzeczywiście marzenia, czy ma swoje cele i to takie, za które jest gotowy zapłacić cenę za ich osiągnięcie. Bo nie ma darmowych obiadów. Jeżeli ktoś nam mówi, że coś będziemy mogli osiągnąć, niewiele będziemy musieli robić, albo że się zrobi samo, no to raczej powinna się czerwona lampka włączać i powinniśmy uciekać jak najdalej od takich ludzi. Bo kiedyś też usłyszałem od takiego człowieka, który dla mnie był mentorem, takie zdanie, które być może słyszeliście, że wszyscy chcą iść do nieba, ale nikt nie chce umierać.
Mhm.
A nie da się tego połączyć jednego z drugim. Najpierw trzeba coś z siebie dać, a potem można odcinać kupony. I teraz jest kwestia tego, że jeżeli ktoś ma rzeczywiście zainteresować się tym internetem, to powinien przede wszystkim sobie odpowiedzieć na pytanie, po co miałby się nim zainteresować, do czego on by miałby mu służyć i co dzięki niemu miałby osiągnąć. To jest kluczowe pytanie, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie dlaczego.
A jak już ktoś sobie odpowie na to pytanie, to zachęciłbym taką osobę do tego, żeby się trochę podszkoliła, wyedukowała, czyli dowiedziała się, co nie jest dzisiaj tajemnicą, kto jest najlepszy, jeżeli chodzi o wykorzystanie internetu. A powiem Wam, że ja zbieram szczękę z podłogi, jak dowiaduję się o tym, jakie ludzie osiągają rezultaty, wykorzystując social media, wykorzystując Facebooka, internet do osiągnięcia swoich celów. Nigdy w przeszłości nie żyliśmy w takich czasach, które dawałyby tak nieprawdopodobne możliwości, jakie mamy dzisiaj na osiągnięcie sukcesu. Nawet ostatnio ktoś powiedział, że w 70. latach na przykład ktoś, kto chciałby odnieść sukces, budowałby swoją firmę i wróciłby do domu o godzinie 20, to jedyne, co mógłby zrobić, to posiedzieć z rodziną i odpocząć. Ale gdyby chciał działać, to już nie za bardzo miałby możliwość. A dzisiaj otwiera komputer, to jest kwestia oczywiście jego wyboru, ale jeżeli chce, to cały świat stoi przed nim otworem, tak? A jestem przekonany, że ktoś, kto ma naprawdę duże marzenia i jest otwarty na uczenie się i na rozwój, zachwyci się tym. Po prostu zachwyci się tym, jakie internet daje możliwości. Oczywiście nie jest to jedyna możliwość, jaką mamy do dyspozycji, a nawet gdyby ją wziąć pod uwagę, to to jest po prostu niezmierzony ocean różnych metod, możliwości docierania do klientów, dawania wartości, docierania do ludzi, edukowania, szkolenia, sprzedawania i wszystkiego, co byśmy tutaj nie wymyślili, to naprawdę, jeżeli chodzi o internet, jest potęgą. Ja tutaj może powiem w ten sposób, że jeżeli chodzi o trzy największe zalety internetu, to pierwsza to jest to, że mamy tam dostęp do nieograniczonej ilości ludzi. Nieograniczonej ilości ludzi. Drugie to to, że mamy tutaj dzięki temu też dostęp do naszej grupy docelowej. A po trzecie, w internecie możemy oddzielić osoby, które nie są zainteresowane czy produktem, czy usługą, którą mamy, od tych, którzy są zainteresowani. Ile by to dla nich znaczyło, gdyby nie musieli zajmować się całym tym prospectingiem, czyli zdobywaniem kontaktów i doprowadzaniem kolejnych klientów przed siebie, żeby móc im przedstawić to, co mają im do zaoferowania. Ile by to dla nich znaczyło, gdyby mieli pewność, że praktycznie prawie każda osoba, z którą się będą spotykać, to będzie osoba, którą już będą wiedzieli, że chce. To byłaby najbardziej wymarzona sytuacja dla nich, nierealna do osiągnięcia do tej pory jakąkolwiek inną metodą. A dzisiaj internet daje możliwość to zrobić i to praktycznie na nieograniczoną skalę.